Początek chrześcijaństwa. Oczywiście początek chrześcijaństwa wiąże się z Jezusem z Nazaretu. To dzięki niemu powstała nowa religia, która na podstawie, a raczej wywodząc się z judaizmu, rozprzestrzeniła się na cały świat. Oczywiście judaizm, z którego wywodzi się chrześcijaństwo, był religią, która wśród tych setek religii będących w Imperium Rzymskim była tym niewielką cząstką i właściwie nie miała żadnego wpływu na imperium. Oczywiście rozpowszechnienie się chrześcijaństwa to w dużej mierze zasługa świętego Pawła Apostoła. To on i jego następcy po śmierci Jezusa spowodował, że z niewielkiej religii uważanej przez wielu za sektę rozpowszechniła się ona na całe Imperium Rzymskie, a później na cały świat. Około trzydziestego czwartego trzydziestego siódmego roku naszej ery nastąpiło nawrócenie świętego Pawła. Był on wcześniej prześladowcą Kościoła, a następnie apostołem pogan. Około sześćdziesiątego roku powstała pierwsza, najstarsza Ewangelia, Ewangelia świętego Marka. Jest to data oczywiście prawdopodobna. Rok sześćdziesiąty drugi, sześćdziesiąty czwarty naszej ery to śmierć świętego Pawła i świętego Piotra w Rzymie. To właśnie wówczas był okres bardzo dużych prześladowań ze strony Nerona. Chociaż chrześcijaństwo, tak samo jak judaizm, było religią monoteistyczną, właściwie były to jedyne dwie religie monoteistyczne w tamtej epoce, to z powodu tego gwałtownego wzrostu wyznawców chrześcijaństwa bardzo szybko państwo po prostu rzymskie zwróciło uwagę na to chrześcijaństwo, na ten początek tej religii. Z czego to wynikało? Wynikało to z tego, że o ile inne religie nie odnosiły się do państwa, te ich poglądy były takie, że to państwo Imperium Rzymskie mogło się z tymi poglądami zgadzać, czy też cesarz był Bogiem w nich, chrześcijaństwo wykluczało wiarę w innych bogów. A, przeciw, a przecież w Imperium Rzymskim y, tych wiar, tych różnych bogów było naprawdę dużo i to każda wiara wtedy niejako zawierała sobie tych bogów bardzo wiele. Oczywiście powoduje to też wykluczenie kultu cesarza, co oczywiście się nie mogło spodobać. Do tego wiara chrześcijańska uważała wszystkich ludzi za równych sobie. W czasach niewolnictwa pamiętajmy o tym, że wiara chrześcijaństwa wyklucza niewolnictwo, ona mówi, że wszyscy są sobie równi. Dlatego oczywiście nastąpiły prześladowania. Wzrost liczby chrześcijan, wzrost ich wpływu na państwo, to oczywiście taki skutek, że Rozpoczęły się prześladowania. Trzeci wiek to najsilniejsze prześladowania chrześcijan, edykty cesarzy przeciwko chrześcijanom. Septymiusza Sewera z, z, dwu, przepraszam, z dwieście drugiego roku, Decjusza z dwieście pięćdziesiątego, Waleriana z dwieście sześćdziesiątego i Dioklecjana z trzysta trzeciego. Te mm, nakazy miały po prostu wyeliminować, spowodować, że chrześcijaństwa nie będzie. Były to naprawdę potężne prześladowania. Tysiące chrześcijan zginęło, czy to na arenach, czy to spalonych. Naprawdę te mm, prześladowania były potężne, ale nie zmieniło to tego, że po prostu wiara ta stała się tak duża, tak potężna, że stała się właściwie religią panującą w Imperium Rzymskim. trzysta jedenasty trzysta trzynasty rok to legalizacja chrześcijaństwa w Cesarstwie Rzymskim. Konstantyn pierwszy Wielki. W trzysta dwudziestym piątym roku doszło do soboru w Nicei. To wtedy właśnie ustalono obowiązujące wyznania wiary i potępienie arianizmu, czyli takiego pierwszego kierunku, który powodował rozłam w tej nowej religii w chrześcijaństwie. W trzysta osiemdziesiątym drugim roku Teodozjusz Wielki uznał, że chrześcijaństwo się staje religią panującą. Czyli kilkadziesiąt lat po tych jeszcze edyktach powodujących, że to chrześcijaństwo ma zniknąć, chrześcijaństwo stało się religią panującą w